Protasiewicz, tor trzeci Robert Flis w kasku białym i tor czwarty Andy Smith w kasku niebieskim. Dobrucki, Protasiewicz, Flis i Smith. Poszli Dobrucki, świetnie Dobrucki, Flis przed Andym, tam wyrzuciło Flisa, Andy Smith po krawężniku, ale został na ostatnim miejscu Rafał Dobrucki w przodzie 5-6 metrów, Protasiewicz drugi przy krawężniku, po zewnętrznym Rafał, dobrze, Robert Flis przy krawężniku cały czas Protasiewicz, Rafał Dobrucki jednak wyprzedza, ale teraz co będzie przy krawężniku bliżej Rafał nie dał Protasiewicz za wygraną cały czas Dobrucki, tam atakuje Andy Smith, Flisa, ale w dalszym ciągu przewaga Dobruckiego, zapowiada się 4-2, błąd ewidentny Andy Smitha, który jest już 50 metrów z tyłu za Flisem. Dobrze Rafał Dobrucki, ostatnie okrążenie, 5-6 metrów za goniącym ciągle Protasiewiczem, 20 metrów z tyłu po jeden punkt jedzie Robert Flis i Andy Smith daleko z tyłu. 4-2 dla Polonii Piła, a więc doskonale w pierwszym biegu 3 punkty Dobrucki, 2 Protasiewicz, 1 Flis i bez punktu Andy Smith. W biegu drugim wystąpią tor pierwszy Robert Kessler, tor drugi Jacek Gollob, tor trzeci Mariusz Franków, tor czwarty Tomasz Poprawski. W kasku żółtym Kessler, w kasku czerwonym Jacek Gollob, w kasku białym Mariusz Franków i w kasku niebieskim z czwartego toru Tomasz Poprawski. Kesslera podniosło Jacek Gollob, wyszedł, ale para Pilska na drugim, trzecim miejscu, z tyłu tam miotający się Poprawski. Kessler drugi w kasku żółtym, Mariusz Franków trzeci, a daleko z tyłu Poprawski Jacek doskonale. Gollob wyszedł ze startu, nie ogląda już się na kolegę z drużyny. Oby tam Mariusz Franków dowiózł ten jeden punkt, bo tam zaciekle na pewno Tomasz Poprawski będzie go atakował. Teraz po zewnętrznym atak Franków przy krawężniku już chyba wyprzedził. Tak, wyprzedził teraz. Przy nas tutaj wyprzedza Poprawski Frankowa, który nie daje za wygraną. Zanosi się na 4-2 dla gospodarzy. Tam Kesslera będzie na pewno jeszcze Poprawski atakował. Daleko z przodu 50 metrów. Jacek Gollob, drugi Kessler, bardzo przyczepny tor, Poprawski trzeci, atakuje jeszcze Mariusz Franków, źle jedzie, widać jeszcze jeden atak, może się uda przy krawężniku, ale nie da już rady Jacek Gollob, 3 punkty, 2 punkty Kessler, 1 Poprawski bez punktu Franków, 4-2 dla gospodarzy i po dwóch biegach 6-6.
A w biegu trzecim wystartują tym razem z pola pierwszego i trzeciego gospodarza, więc Tomasz Gollob w kasku czerwonym z pierwszego pola, obok niego Hans Nielsen, na torze trzecim Michał Robacki w kasku niebieskim i z czwartego pola Krzysztof Pecyna. Za chwilę już będziemy wszystko wiedzieli. Tomasz Gollob, Hans Nielsen, Robacki i Pecyna. Sędzia trzyma chyba Gollob, został Robacki, Hans Nielsen po zewnętrznej, ale tu ucieka po wewnętrznej. Wyszedł jednak Tomek Gollob drugi, Hans Nielsen trzeci, Pecyna, Robacki będzie atakował, ale na razie jadą na 3-3. Bardzo ostra walka tam się toczyła w tym pierwszym łuku, próbował teraz w tej chwili zdecydowanie wszedł Robacki pod Pecynę i już niestety na trzecim miejscu Pecyna, a dopiero na czwartym, na trzecim Robacki, na czwartym Pecyna, już coraz większa przewaga. Tor jak widać bardzo przyczepny, Gollob prowadzi 20 metrów chyba już przewagi nad Hansem Nielsenem, który ma 30 metrów przewagi nad Robackim i tam nie umiejący się niestety złożyć dobrze Krzysztof Pecyna, więc jednak w dalszym ciągu ten kryzys formy trwa Krzysztofa Pecyny. Tam był twardy tor, tu jest miękki i też słaba forma. 4-2 w tym biegu dla gospodarzy. Gollob 3 punkty, Nielsen 2 punkty, 1 punkt Robacki, bez punktu Pecyna i 10-8 po trzech biegach. I za moment emocje czwartego biegu, w którym wystartują Krzysztof Słaboń z toru pierwszego po raz pierwszy na dzisiejszym torze, obok niego Rafał Okoniewski w kasku białym. Obaj spotkają się 1 sierpnia na finale Mistrzostw Świata. Pile tor trzeci Jacek Gollob, tor czwarty Robert Kessler w kasku żółtym, a więc Słaboń, Okoniewski, Gollob i Kessler. Czwarty bieg, 10-8 dla gospodarzy. Okoniewski doskonale, Jacek Gollob, nie, nie, Okoniewski daleko, Kessler ostatni, przechodzi Słabonia, nie, nie daje rady. Okoniewski pięknie ze startu, doskonale, teraz go tam zachwiało na tym drugim łuku pierwszego krążenia, ale ma przewagi, doskonale wyszedł, nic nie może zrobić Jacek Gollob, ale niespodziewanie trzeci Słaboń, a dopiero czwarty Kessler. Byliśmy pewni, że Kessler na tym przyczepnym torze tutaj nawiąże walkę z czołowymi zawodnikami gospodarzy, ale w tym drugim biegu widać, że nie może tutaj chyba z przełożeniem coś nie dopasował się daleko z tyłu. Dobrze, że Okoniewski prowadzi 3 punkty dla Okoniewskiego, ale jeszcze jedno okrążenie do końca. Tam atakuje słabo, niespodziewanie Jacka Golloba. Nie wyprzedził go jednak drugi w kasku czerwonym Gollob, ale 50 metrów z tyłu, a tam Słaboń Szarża przy płocie, ale to tylko dało jeden punkt, a więc 3 punkty Okoniewski, 2 punkty Jacek Gollob, 1 punkt Krzysztof Słaboń bez punktu, Kessler 3-3 i w tym biegu i 13-11 po czterech biegach dla Jutrzenki Polonii Bydgoszcz.
Od wewnętrznego pola Robert Flis w kasku białym z numerem 2, Andy Smith w kasku niebieskim z numerem 10, Hans Nielsen w kasku żółtym z numerem 5 i Tomasz Gollob w kasku czerwonym z numerem 13.
Bieg piąty. Słyszeli Państwo, Robert Flis, tor pierwszy, tor trzeci Hans Nielsen, tor drugi Andy Smith bez punktu na razie po pierwszym biegu i Tomasz Gollob pokonał już w trzecim biegu Hansa Nielsena. Za moment start Robert Flis, Andy Smith, Nielsen i Gollob. Sędzia trzyma, wyszli. Gollob chyba wyszedł, ale dobrze, Flis. No i tam Flis wywozi teraz Hansa Nielsena, Andy idzie, ale zostaje na czwartym miejscu, a w tej chwili, oj, Flis wyciągnięta noga, tam Andy Smith jedzie teraz Flisem do bandy, wyszedł na trzecie miejsce. I drugi Hans Nielsen daleko z przodu, Tomasz Gollob, Smith drugi, trzeci Flis. Wyszli już nieźle, zanosiło na 3-3, ale tam Flis wypchnął Hansa Nielsena i nic z tego ataku Hansa na Tomka nie wyszło. Tomasz Gollob, zdecydowana przewaga, 30 metrów. Smith trzeci też 30 metrów i 30 następne Flisa, więc nieciekawy bieg 4-2 zapowiada się dla gospodarzy, którzy powiększą przewagę do 4 punktów. I Tomasz Gollob na mecie, 3 punkty, Hans Nielsen drugi, 2 punkty, 1 punkt Smith, bez punktu Robert Flis, 4-2 i 17-13 po 5 biegach dla gospodarzy. A w biegu szóstym wystartują.
Białym z numerem 4 pojedzie Mariusz Franków, w kasku niebieskim z numerem 12 Tomasz Poprawski, w kasku żółtym z numerem 1 Rafał Dobrucki i w kasku czerwonym z numerem 9 Piotr Protasiewicz.
Wszystko Państwo słyszeli. Franków, Poprawski, Dobrucki, Protasiewicz. Poszli kto? Dobrucki na łokcie walka, ale tam Franków też świetnie, Parapila na prowadzeniu. Niespodziewanie Poprawski trzeci, a czwarty w kasku czerwonym daleko z tyłu Protasiewicz, aż nie chciało się wierzyć, że Protasiewicz został daleko z tyłu, ale widać ten motocykl mu nie ciągnie, a świetnie jadą Pilanie Dobrucki, doskonale Franków, drugi 10 metrów z tyłu, tam będzie jeszcze chyba atakował Poprawski. Ja myślę, że nie da rady, już dobrze jedzie Franków, ale tam coraz bliżej chyba Poprawski, Dobrucki na prowadzeniu 5, 7, 8, 10 metrów z tyłu. Mariusz Franków 5-1 zapowiada się Dla Polonii Piła, więc by był remis po 18 i tak chyba już będzie, nic nie może już się stać. Para Pilan na prowadzeniu, Dobrucki drugi, świetnie Mariusz Franków, trzeci Poprawski, a przy gwizdach publiczności bez punktu Protasiewicz. 5-1, pierwsze podwójne zwycięstwo w tym wyścigu i to Pilan, a więc doskonała jazda Rafała Dobruckiego, 5-1 i 18 do 18 po 6 biegach. A za moment w biegu siódmym spotkają się młodzieżowcy obu ekip. Krzysztof Pecyna z toru pierwszego i Rafał Okoniewski z toru trzeciego, mistrzowie Polski par z Piły, a Robacki i Słaboń z toru drugiego i trzeciego w kasku niebieskim i czerwonym. Oby to się udało. Nie, nie, Okoniewski, chyba Okoniewski po zewnętrznym, ale tam w kasku niebieskim niespodziewanie dobrze jedzie Robacki, ale już Okoniewski po zewnętrznym go wyprzedził Pecyna. Czyżby utrzymał trzecie miejsce? Tak, Okoniewski na prowadzeniu w niebieskim, Robacki drugi, Pecyna trzeci, Słaboń będzie na pewno do końca atakował. Utworzyły się dwie pary, Okoniewski chyba nie da sobie wyżej tego zwycięstwa. Tam po zewnętrznym próbuje w tej chwili, by uderzyło mały figiel. Robacki w motocykl Okoniewskiego, ale w dalszym ciągu bez zmian. Oby Pecyna dowiózł ten jeden punkt, a tam defekt Słaboń, a więc nic się nie może już chyba zmienić. Pecyna będzie jeszcze atakował doskonale po zewnętrznym, teraz z gazem przeszedł Robackiego, więc 5-1 zapowiada się w tym biegu niespodziewanie mecz. Losy meczu odwracają się. Doskonale Okoniewski 3 punkty, Pecyna 2 punkty, Robacki tylko 1 punkt. 5-1 dla Polonii Piła i 23 do 19 Polonia Piła objęła prowadzenie na torze Jutrzenki Polonii Bydgoszcz. Tor czwarty Robert Flis. Oby Robert tutaj przełamał się w tym biegu. Potrzebne niezmiernie są zespołowi jego punkty. Powinien pokonać Tomasza Poprawskiego. Zobaczymy, czy Rafał Dobrucki niepokonany na razie w dwóch biegach pokona Jacka Golloba.
Od wewnętrznego pola w kasku czerwonym z numerem 11 Jacek Gollob, w kasku żółtym z numerem 1 Rafał Dobrucki, w kasku niebieskim z numerem 12
Czteropunktowe prowadzenie Pila na torze w Bydgoszczy. Już idą za moment, taśma w górę, poszli kto? Jacek, jednak Jacek Gollob, ale tam wyniosło go, próbuje Dobrucki przy krawężniku, nie dał rady, Robert Flis dobrze, jadą na 3-3 w tej chwili, Jacek Gollob uciekł, Dobrucki drugi, Flis trzeci, Poprawski będzie gonił czwarty, tam za wahanie miał Poprawski, został 20 metrów z tyłu, też nie widzi teraz defekt jakiś Roberta Flisa, niestety Robert Flis ma defekt i już nie będzie punktował w tym meczu, a była niesamowita okazja do zdobycia jednego punktu, a Jacek Gollob 15 metrów przewagi, drugi Dobrucki z tyłu 50 metrów.
Poprawski zapowiada się na 4-2 i zmniejszenie tego prowadzenia tylko do 2 punktów. Jeszcze tu różnie może być na tym torze. Wszyscy zawodnicy pilscy muszą punktować, aby zwyciężyć na torze Jutrzenki. Jacek Gollob za moment kończy ósmy bieg. 3 punkty, Dobrucki 2 punkty, Poprawski 1 punkt, 4-2 dla gospodarzy i po 8 biegach 25 do 23 dla pilskiej Polonii. A w biegu dziewiątym w trzyosobowym składzie Protasiewicz z pierwszego, z drugiego Kessler, z czwartego Franków nie zdążył Andy Smith. Protasiewicz i Kessler na łokcie tam wyrzucony daleko Franków. Po co tam się zakopuje? Przecież jadą tylko w trójkę. Zamiast przy krawężniku spróbować, jak w tym momencie Protasiewicz jedzie do bandy z Kesslerem, to próbował założyć Mariusz Franków się za nich, a to nic nie daje tam. Przecież on nie wiem, czy nie wie, że nie ma czwartego zawodnika. Andy Smith miał jakieś kłopoty z motocyklem i nie dojechał w ogóle na start. Protasiewicz prowadzi spokojnie. Teraz przecież można jechać trzech zawodników tylko na torze. 3-3 zapowiada się daleko w przodzie, 50, a może już więcej metrów przewagi Protasiewicza nad Kesslerem, ale 2 punkty Kesslera i 1 Mariusza Frankowa powinny dać tutaj remis w tym biegu, a więc nic się nie zmieni. Będzie prawdopodobnie 28 do 26 po 9 biegach i 3 punkty Protasiewicz w tym biegu dziewiątym, 2 punkty Kessler, 1 punkt Mariusz Franków, 3-3 i 28 do 26 dla Polonii Piła. Tor pierwszy Hans Nielsen, tor drugi Słaboń, tor trzeci Pecyna, tor czwarty Jacek Gollob. 28-26 po 9 biegach. Tak samo było w Pile też dla Polonii Piła. Zobaczymy, jak będzie po tym dziesiątym biegu. Nielsen, Słaboń, Pecyna, Jacek Gollob. Już za moment start. Sędzia trzyma, poszedł chyba Hans, ale tam świetnie Jacek. Jacek czy Nielsen, Nielsen, ale tam Pecyna spada, ale minął teraz. Jacek tam do Hansa się zabiera, wchodzi po wewnętrznej, przy krawężniku riposta Nielsena nie da rady. Dobrze, że Pecyna trzeci będzie tam po zewnętrznej atakował Hans, ale nie da rady już chyba Jackowi. Jacek na prowadzeniu, Hans Nielsen 5 metrów z tyłu, 20 z tyłu, Pecyna trzeci, a tam Słaboń będzie jeszcze atakował do końca, tak samo jak Nielsen Jacka Golloba. Hans dobrze wystartował, ale Jacek z czwartego jeszcze lepiej. W dalszym ciągu bez zmian.
Gollob na prowadzeniu, Jacek Gollob prowadzi przed Hansem Nielsenem, Krzysztof Pecyna przy bandzie, a Słaboń czwarty. Tak się zapowiada w tym biegu, a więc nic się nie zmieni. Jest dwupunktowa przewaga Polonii Piła i ona się utrzyma. Jacek Gollob 3 punkty, pokonuje Hansa Nielsena, drugi Nielsen, trzeci Pecyna, 1 punkt bez punktu Słaboń. 3-3 w tym biegu, 31 do 29 dla Polonii Piła. A w biegu 11 pojadą Okoniewski z pierwszego, obok Tomek Gollob z drugiego, z toru trzeciego Kessler i na torze czwartym Rob. Już za moment Okoniewski, Gollob, co? Gollob, Okoniewski, ale tam założył, ogląda się Gollob, czeka na swojego partnera. Okoniewski drugi, Kessler trzeci, a więc dobrze, oby tak do końca dojechali, będzie 3-3 i w dalszym ciągu trzyma się dwupunktowa przewaga drużyny pilskiej. Tam przy krawężniku atakuje Okoniewski, przy bandzie z kolei jeździ Tomek Gollob, duża przewaga Tomka Golloba, ale Okoniewski tu naciska przy krawężniku, ale Tomasz Gollob utrzymuje w dalszym ciągu tą wyraźną przewagę z tyłu. Druga para Kessler i depczący mu po piętach, można powiedzieć, Robacki, ale chyba Robert Kessler nie da sobie wydrzeć tego jednego punktu. Dwie pary, Tomasz Gollob na prowadzeniu przy krawężniku Okoniewski, a tam Roberta Kesslera ciągle atakuje Robacki i chyba jednak nie da rady. Będzie 3-3 Gollob, pierwsze 3 punkty, Okoniewski 2 punkty, Robert Kessler 1 punkt bez punktu, Robacki 3-3 w biegu 11 i 34 do 32 po 11 biegach, a chyba decydujący bieg dla losu w meczu 12 biegu wystartują z toru pierwszego Gomólski, zmiana tutaj w drużynie gospodarzy za Tomasza Poprawskiego Jacek Gomólski po raz pierwszy na bydgoskim torze, obok niego Rafał Okoniewski ze zmiany zwykłej za Roberta Flisa, tor trzeci Protasiewicz i tor czwarty Hans Nielsen. No Hans Nielsen wypadałoby, żeby wygrał. Znak do startu, taśma w górę, taśma, poszli, poszli, niespodziewanie tam został Okoniewski, niesamowicie, ale bieg przerwany. Proszę Państwa, niestety widzieliśmy to wyraźnie, Okoniewski dotknął taśmy, został wykluczony. Za moment start Gomólski, Protasiewicz, Nielsen.
Poszli Hans zakłada, nie, Protasiewicz wyrzuca tam Protasiewicz Nielsena, drugi Gomólski, ale przejeżdża już obok niego jak w ekspresie Hans Nielsen, Protasiewicz po zewnętrznej, po wewnętrznej, tam Hans Nielsen będzie próbował jeszcze na pewno atakować, prowadzi Protasiewicz blisko Hans Nielsen, ale cały czas 2-3 metry daleko z tyłu, 15-20 metrów Gomólski, ale on na pewno przywiezie ten jeden punkt jeszcze, atak Hans, ale dalej prowadzi Protasiewicz, już chyba zwiększył tą przewagę, jedzie 3-4 metry, 5 teraz, złapał przyczepność, w dalszym ciągu 5-6 metrów przewagi, będzie 4-2 dla Polonii Piła i remis prawdopodobnie po 12 biegach. Jeszcze jedno okrążenie mają zawodnicy do mety. Protasiewicz 10 metrów z tyłu Hans Nielsen, 3 punkty Protasiewicz, 2 punkty Nielsen, Jacek Gomólski 1 punkt, a więc udała się ta zmiana trenerowi Kniaziowi. 4-2 dla Polonii Jutrzenka Bydgoszcz. Emocje sięgają zenitu. 36-36 po 12 biegach na torze w Bydgoszczy obu liderów tabeli. I 13, oby nie feralny bieg z toru pierwszego Andy Smith, z toru drugiego Mariusz Franków, z toru trzeciego Tomasz Gollob, z toru czwartego Rafał Dobrucki. Już za moment start, poszli Mariusz Franków, dobrze, ale Andy Smith tam wyszedł na łokcie, poszli chyba parą. Tomek Gollob jeszcze tam przeszkadza Franków Dobruckiemu, idą parą gospodarze na łokcie. Andy Smith wygrał z Mariuszem Frankowem i nie można było już nic zrobić, bo Rafał został tam z Tomkiem, szaleje Tomasz Gollob przy samej bandzie, już będzie pilnował i na pewno dowiezie tego małego wojownika do zwycięstwa w tym biegu, a daleko z tyłu 20-30 metrów. Źle się chyba przełożył Rafał Dobrucki, nie mówiąc już o Mariuszu Frankowie. Już na linii mety trzeciego okrążenia obaj bydgoszczanie idą ładnie parą, cały czas kontroluje Tomasz Gollob sytuację 5-1. W tym niestety wykrakałem feralnym 13. biegu dla Polonii Jutrzenki Bydgoszcz. Tomasz Gollob 3 punkty, 2 punkty Andy Smith, 1 punkt tylko Dobrucki, bez punktu Mariusz Franków. I niestety po 13 biegach gospodarze ponownie obejmują prowadzenie 41-37.
Pierwszy bieg nominowany za moment przed nami, a w całych zawodach 14 ze strony gospodarzy w kasku czerwonym Protasiewicz z toru drugiego, w kasku niebieskim Andy Smith z toru czwartego, a w drużynie pilskiej Polonii z toru pierwszego Mariusz Franków i z toru trzeciego Rafał Okoniewski. Jeszcze raz uważamy, Mariusz Franków, Protasiewicz, Okoniewski, Andy Smith poszli w górę, Mariusz Franków dobrze, tam Protasiewicz jednak wyszedł, Parapilan na drugim, trzecim miejscu, dobrze Andy Smith będzie atakował, Mariusz Franków nie da się przy krawężniku, w kasku niebieskim atakuje jednak tam cały czas Franków, teraz wyszedł przed Okoniewskiego nawet przy krawężniku, Okoniewski, Andy Smith tam wdarł się, przedarł się między Pilan i wyszedł niestety na drugie miejsca daleko z przodu Protasiewicz. Już było prawie 3-3 pewne, ale tam cały czas tymi szarżami Andy Smith próbuje tu jakieś zatrzeć słabe wrażenie po swoim występie. Teraz się tam zakopał przy bandzie, ale powtórzył to zaraz Franków. Okoniewski niestety widać wyraźnie źle przełożony, dopiero czwartym, a więc niestety 5-1 w tym biegu będzie na pewno dla Jutrzenki Polonii Bydgoszcz, która tymi 5 punktami już na pewno wygra mecz u siebie tutaj i utrzyma pozycję lidera. W ostatnim 15. biegu, a drugim nominowanym wystąpią ze strony Pilan, z toru drugiego Hans Nielsen, z toru czwartego Rafał Dobrucki i bracia Gollobowie ze strony Jutrzenki Polonii Bydgoszcz, Jacek Gollob z toru pierwszego, Tomek Gollob z toru trzeciego. Lepiej teraz przegrać, a wygrać w finale. Nic się nie stało, Polonia Piła będzie druga w tabeli, ale w dalszym ciągu szansami o tytule mistrza Polski Jacek Gollob, Hans Nielsen poszedł, ale chyba Gollobowie zamknęli teraz Hansa. Po zewnętrznej próbuje Dobrucki, nie da rady. Jacek z Tomkiem, srebrni medaliści wczorajszych mistrzostw Polski z Gorzowa pokonują podwójnie. No oczywiście jeszcze nie pokonali, ale prowadzą zdecydowanie, a tutaj Rafał Dobrucki nie może sobie poradzić, daleko 50 metrów z tyłu, na pewno źle przełożony. No nie ma już tu co szarżować, ryzykować. Wiadomo, że 2 punkty pozostały w Pile. Tomasz Gollob, przykładnie jadący parą z Jackiem Gollobem, drugi, trzeci, 20 metrów z tyłu Hans Nielsen, a spokojnie już jadący Dobrucki bez punktu. A więc 3 okrążenia już zawodnicy pokonali. W tej chwili już nic nie odbierze zwycięstwa Tomkowi Gollobowi, który tutaj na torze Bydgoszcz zdobywa komplet 15 punktów, a w tym biegu oczywiście 3, 5, 1 dla gospodarzy, którzy pokonali Polonię Piła 51-39, a więc zrewanżowali się za tą porażkę w Pile 46-44. Do usłyszenia, do zobaczenia, do widzenia Państwu.
Ze swoją nieliczną z Piły. Bydgoszczanie umocnili się zatem na pozycji.